Biedronki wszedł żuk w okieneczko. Puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik, z galanterią zdjął melonik i powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka, niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Odleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka. Bus ją, bus ją, kloka, kloka, gdzie ty żył? Ja żył dalioka, za harami, za lasami, tam gdzie Nił na południu samym. Što za Nił? Raka takaja, niby mora, hamankaja. A u tym Nile chłopczyk miły, wystraszydły, krakadziły. Jakża ty tam busię żył? Ja nie żył, usio tu żył, gdzie nie był, gdzie nie latał, rodny kraj uspominał.